Terapia krótkoterminowa skoncentrowana na rozwiązaniach T S R, terapia pedagogiczna, a także treningi i warsztaty rozwoju osobistego. To główne założenia nowej pracowni rozwiązań działającej przy ulicy Janowskiej czternaście w Białej Podlaskiej. Pracujący tutaj terapeuci wspierają zarówno rozwój dzieci młodszych i starszych, ale też pomagają dorosłym w życiu zawodowym i prywatnym.
Skupiamy się na tym, co jest dobre. Wyciągamy jak najwięcej zasobów z człowieka po to, żeby mógł swoje cele realizować, swoje zamierzenia. A im większa świadomość jakby swoich zasobów, mocnych stron, swoich umiejętności, przypominania sobie dobrych doświadczeń w życiu, to daje taką siłę do zmiany. I przede wszystkim to jest takie najważniejsze. I jeszcze jedna rzecz jest bardzo ważna w tym nurcie. To jest to, że klient jest ekspertem od własnego życia. To on tak naprawdę zna najlepiej drogi dojścia do celów wyznaczonych, a my terapeuci mu w tym pomagamy. Budować te drogi, pokazywać inną perspektywę tego samej, tej samej sytuacji. To jest, myślę, też takie najważniejsze z tego nurtu.
Z usług pracowni może korzystać każdy, kto potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia psychicznego, przede wszystkim otuchy i wiary w siebie.
Nie nazywałabym tego leczeniem, tak? Bardziej wspieraniem, dodawaniem siły, otuchy, nadziei na to, że zmiany są możliwe. Mamy parę technik oczywiście, jeżeli chodzi o tą terapię skoncentrowaną na rozwiązaniach. To jest chociażby komplementowanie, czyli tutaj człowiek dostanie jak najwięcej komplementów po to, żeby uświadomił sobie, tak, co jest dobrego w nim. Jest taka technika jak skalowanie, mamy taką technikę jak szukanie wyjątków. Także parę takich technik tutaj stosujemy, natomiast zawsze na pierwszym miejscu stoi człowiek, który do nas przychodzi i my przede wszystkim pracujemy z człowiekiem. Nie z problemem, ale z człowiekiem.
Pracownia oferuje między innymi pomoc dla dzieci mających problemy z uczeniem się, a jeśli chodzi o dorosłych, terapia ma na celu pomoc w sytuacjach kryzysowych, gdy pojawiają się trudności w rodzinie.